Wielokrotnie sugerowano mi w komentarzach, że lepiej byłoby, gdybym zajęła się raczej gotowaniem, bo o samochodach wiem niewiele. Dlatego dziś na przykładzie garnka i patelni powiem Ci, czy Defender jest dla Ciebie. Ale najpierw daj suba, łapkę w górę i naciśnij dzwoneczek. Nie siedź taki, nie gap się. Do roboty! Zacznę od tego, jak Defender radzi sobie poza drogą, bo pewnie wszyscy na to czekacie i macie już gotowe komentarze o tym, że to już nie jest terenówka i że terenwizja to by dopiero.
Nie znam chłopaków z Terenwizji, ale mam kolegę, Marcina, który pojedzie wszystkim i wiedzie tym pewnie wszędzie. I Marcin też mi mówił, że taki Def to już nie to co stare Land Cruisery czy chociaż Jimny. Absolutnie się zgadzam. Te 30 lat temu samochody terenowe były surowe, utylitarne i trzeba było dobrze wiedzieć, co się robi, żeby opanować auto i nie utknąć gdzieś, także tylko traktor pomoże. Teraz samochód terenowy, taki współcześnie oferowany, oznacza coś innego. Dzięki zaawansowanym systemom nawet ktoś, kto nie ma doświadczenia, może nowym Defem wiele osiągnąć. Ale każdy model terenówki, czy to nowego Defendera, czy Mercedesa G-klasę, lepiej jest przystosować do jazdy poza drogą, zmieniając opony, dodając wyciągarkę czy inne akcesoria.
I tak samo jest z gotowaniem. Na początku jesteś w stanie dużo osiągnąć, używając jednej patelni, jednego garnka i składników, które kupisz w dyskoncie. Ale z czasem zdobywasz większą wiedzę i wiesz, że potrzebujesz więcej narzędzi, innych składników i że curry to nie jest sypka przyprawa do sałatki, tylko typ dań kuchni indyjskiej. Nie zakochałam się w offroadzie, bo nie lubię piachu ani błota we włosach, ale uważam, że Defender to samochód terenowy, który bardzo dużo umie. Tylko czy nadaje się też do miasta?
Widziałam masę komentarzy o tym, że małe kobietki kupują sobie duże SUVy, którymi potem jeżdżą tylko po mieście i nie umieją parkować. Moja dobra znajoma miała Discovery, teraz ma dużego Range'a i rzeczywiście jeździ nim przede wszystkim po mieście, ale kiedy ma się trójkę dzieci, które chodzą do szkoły, na zajęcia dodatkowe, basen i tak dalej, to duży samochód, w którym zmieścisz te dzieci i jeszcze jakieś zakupy, to naprawdę żadna ekstrawagancja. Można też kupić minivana, o ile są jeszcze jakieś w sprzedaży, ale on nie będzie ani mniejszy, ani łatwiejszy w parkowaniu.
Defender ma rozbudowany system kamer. Poza kamerą cofania i kamerą 360 jest jeszcze widok z perspektywy, jakby lecącego obok drona. Bardzo przydatne, zwłaszcza że z Defendera nie widzisz większości samochodów za sobą.
System inforozrywki jest jeszcze nowszy niż to, co znam na przykład z Range Rovera i o czym opowiadałam w osobnym wideo. Jest sensownie poukładany, wszystko można znaleźć, jest wsparcie dla Android Auto i Apple CarPlay, ale czasem system się wiesza.
Land Rover nie pożałował wejść USB w samochodzie. Z przodu mamy USB-C i USB-A w konsoli środkowej oraz wejście 12 V. Jeszcze jedno USB tutaj i z tyłu też jest ich sporo, ale o tym za chwilę.
Bardzo mi się podoba rozplanowanie konsoli środkowej, wielofunkcyjne pokrętła. To wszystko bardzo łatwo opanować, bo jest naturalne. Widoczność jest dobra, chociaż słupki A są masywne. Pomagają fotele o szerokim zakresie regulacji.
Prowadzenie Defendera to ciekawe doświadczenie. Jest wielki, ciężki, trzeba nakręcić się kierownicą, ale zawraca z gracją i nie potrzeba do tego dużo miejsca. Promień skrętu to 12,84 metra.
Trochę gorzej niż BMW X5, które potrzebuje 12,6 metra, ale sporo lepiej niż Mercedes klasy G, którego promień skrętu to 13,6 metra.
W trasie Defender jest komfortowy i cichy. Przy prędkości autostradowej w kabinie nic nie szumi. Nie jest szczególnie dynamiczny, ale ważący ponad 2 tony samochód z dwulitrowym silnikiem wiele nie osiągnie. Jeśli chcesz prędkości, kup sobie Range Rovera Sport.
Albo jakiegoś Fiata dostawczego.
Z Francji.
O!
Albo Citroena Jumpy.
Wel Toyota ProAce, Wel Citroen, nie, Peugeot coś tam.
Nie, to jest Citroen. Peugeot Partner?
Chyba tak, i jeszcze Opel Zafira. Bardzo szybkie samochody. Szybsze niż Defender.
Jak widać na obrazku. Czekaj, jeszcze zaraz będzie... Coś za nami jedzie chyba.
Tak, jedzie za nami jakieś małe Mitsubishi. Znaczy ono nie jest małe. To jest chyba stary Mitsubishi Lancer, ale go nie widać.
<laughs> Znaczy, widzę kawałek lusterka i wiesz, ćwiartkę dachu. <laughs>
Dobra, daj jakiś kierunkowskaz, bo pan się...
Tak, bo inaczej pan mi się właduje w kufer.
Z tyłu jest mnóstwo miejsca, zresztą bez trudu przeszłam z przodu do tyłu samochodu, nie wychodząc z niego. Taki jest ogromny.
Do tego duży, wygodny podłokietnik, kolejne wejścia USB i 12 V zamontowane w oparciach, żeby można było podwiesić tablety. To wersja pięciomiejscowa, ale jest też wariant siedmiomiejscowy.
Mimo wysoko poprowadzonej linii okien, z tyłu jest widno. To zaleta okienek w dachu. Gdybyśmy byli teraz w Afryce, mogłabym oglądać żyrafy, jak moja przyjaciółka Miriam kiedyś.
Hello, giraffe. Hello.
Niestety, ja byłam defem pod Starachowicami i żyraf nie było.
Bagażnik jest wyłożony plastikiem, więc dokup gumową podłogę, inaczej oszalejesz od dźwięku przesuwającego się bagażu. To Land Rover, więc ustalenie porównywalnej z czymkolwiek pojemności bagażnika trochę zajmuje. Producent podaje 857 litrów pojemności VDA, ale wlicza się do tego to, co pod podłogą, tam gdzie są styropianowe wytłoczki na podnośnik i inne gadżety. Jeśli planujesz uterenowić bardziej Defendera, to i tak to wyrzucisz i wybierzesz takie akcesoria, jakie chcesz, ale na co dzień będziesz korzystać raczej z części nad podłogą. A tu jest jakieś 490 litrów do rolety z materiału. Klapa bagażnika otwiera się w bok, więc konusy jak ja mają łatwiej.
Jeżdżąc Defenderem zrozumiałam Alfisti. Oni te swoje samochody kochają mimo wad, wbrew rozsądkowi i na przekór logice. Nie potrzebuję dużej terenówki, w ogóle nie potrzebuję żadnego nowego samochodu. To dlaczego wczoraj konfigurowałam krótkiego defa, a potem omawiałam ten konfig z kumplem? A co Ty myślisz o defie i czy masz już swoją konfigurację? Napisz mi o tym w komentarzu. Aha, w zakładce społeczność często pokazuję, czym jeżdżę i tam można mi zadawać pytania. Tam też daję znać o nadchodzącym nowym wideo. To jak? Wpadniesz? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.